Umysł trzeba uprawiać niczym ogród. Nasze życie emocjonalne jest skomplikowane i potrzebuje nieustannego doglądania i przeformułowywania. Dla każdego z nas ta forma będzie inna, ale zasadniczo, by przeciwdziałać negatywnym i autodestrukcyjnym siłom, musimy pielęgnować w sobie pełne troski, twórcze podejście. Przede wszystkim zaś musimy wiedzieć, co nas karmi i co nam służy. Ogród daje bezpieczną fizyczną przestrzeń, która pozwala wzmocnić umysł i zapewnia ciszę, dzięki której możemy usłyszeć własne myśli. Im bardziej zagłębiamy się w pracę fizyczną, tym bardziej czujemy się wewnętrznie wolni i zyskujemy przestrzeń, by uporządkować i przepracować swoje emocje. Teraz traktuję uprawianie ogrodu jako sposób na wyciszenie i odciążenie umysłu. Jakimś sposobem ten szum sprzecznych myśli w mojej głowie oczyszcza się i uspokaja, w miarę jak moje wiadro napełnia się chwastami. Pomysły znajdujące się w stanie uśpienia wychodzą na powierzchnię, a myśli, które nie były jeszcze uformowane, łączą się w całość i nieoczekiwanie nabierają kształtu. W takich chwilach mam poczucie, jakbym wykonując te wszystkie prace fizyczne, jednocześnie uprawiała ogród własnego umysłu.